Cześć, Przemek Słomski z tej strony, 79 diamenty. Mam dzisiaj kilka przesyłek do rozpakowania, kilka rzeczy do mnie przyszło i chciałem je Wam pokazać. Pierwsza przesyłeczka. W środku powinny być diamenciki i rubiny. O, i są, dobrze. Rozpakujmy to, zobaczmy. To są takie diamenty naturalne w szlifie o nazwie Half Moon, czyli półksiężyc. Komplecik, właściwie dwa kompleciki, z których można coś zrobić. No i są też rubiny naturalne, które tak wyglądają. Dobrze. To jest jedna rzecz. Rzecz kolejna. Co my tu mamy? Czy coś w ogóle jest? Tak, tutaj mamy <clears throat> bardzo ładny szafir naturalny. O, tak weźmiemy. Tak wygląda. Ładny w szlifie markiza. Ciemny, ładnie wybarwiony. Są różne preferencje, większość osób lubi mocno wybarwione <clears throat> kamyki. I to jest słuszna koncepcja moim zdaniem. No i jeszcze jedna przesyłka. To będzie najgorzej wyglądać na tym tle, zupełnie niewidocznie. To weźmiemy może kawałek papieru. To są syntetyczne szmaragdy.
Jeden jest w takim typowym szlifie dla szmaragdu, a dwa pozostałe są bagiety. Tak to wygląda. No i teraz pojawia się temat, dlaczego w ogóle kupować kamienie syntetyczne. Czy to w ogóle dobry pomysł? No moim zdaniem jest to bardzo sensowne. Oczywiście w internecie każdy ma prawo mieć swoją opinię i każdy ma swoją opinię. I te opinie są różne, czasami ludzie się ze sobą spierają. Te opinie wynikają z tego, że no cóż, jedni ludzie wolą kamienie naturalne, a inni wolą syntetyczne. No, są ludzie, którzy sobie lepiej się czują, jeżeli mają na sobie biżuterię z kamieni naturalnych, a dla innych nie ma to znaczenia. Podstawowy problem polega na tym, że obecnie kamienie naturalne są mocno wyeksploatowane i po prostu nie ma już złóż. Jak zobaczycie na tego rubina, to zrozumiecie, o co chodzi. To jest po prostu, no mówiąc w języku takim licealnym, jest to shitoza. Zobaczcie, jak wygląda pięknie ten kamyk, a jak wygląda kiepsko ten. No i teraz oczywiście można powiedzieć, że da się kupić kamień naturalny, który jest wysokiej jakości. No tak, tylko że taki kamień będzie po pierwsze kosztował bardzo dużo pieniędzy, a po drugie nie wiadomo tak naprawdę, co się dostaje, bo można dostać jakiś falsyfikat, można dostać kamień poprawiany, można dostać różne rzeczy. W związku z tym lepiej, jeżeli jest takie uzasadnienie i taka możliwość, to czasami lepiej uczciwie po prostu <clears throat> z klientami porozmawiać w ten sposób, że zaproponować im kamień syntetyczny, który po prostu będzie ładnie wyglądał. O tak jak ten. Pomysł <clears throat> na ten wyrób jest taki, że chciałbym zrobić komplecik z tego kamyka. To będzie pierścionek. O, ułóżmy to tak, jak to powinno być. Tak, to będzie pierścionek. I para kolczyków. To już nie będzie potrzebne. O tak. O. W tym stylu.
Pomysł na ten kamień to będzie sygnet. Z tymi rubinami jeszcze nie wiem, co zrobię, może jakieś kolczyki. Tutaj z tych kamieni ma być zrobiony komplet pierścionek i dwa kolczyki. Tak to ma być. Jeszcze obróćmy to o tak w ten sposób mniej więcej. No i te kolczyki mają być zrobione o tak. Mam tutaj już gotowe projekty. Tak ma wyglądać ten właśnie pierścionek. Widok z góry. No i jeszcze widok z pod kątem. Dobrze, tutaj mamy odlew na pierścionek, kolczyki i jeszcze jeden zestaw kolczyków. Kamyki gotowe, także przystępujemy do obsadzania kamieni i zrobimy taką sesyjkę fotograficzną, na której zobaczymy, jakie będą efekty tego wszystkiego, tego całego wysiłku związanego z produkcją. No i mam już pokończone moje projekty. Chciałbym Wam to zaprezentować, jak to wyszło. Może na początek najprostsze rzeczy. To są te kolczyki, o których Wam wspominałem. Tak to wygląda po oprawieniu. Warto tutaj zwrócić uwagę na komfortowe zapięcie. To jest ważna rzecz, jakbyście kiedyś biżuterię kupowali. O, ten właśnie element jest szeroki, przez co noszenie jest wygodne, nic się nie wbija w ucho. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest ten komplecik, nad którym dość długo pracowałem. Wygląda bardzo ładnie, jestem bardzo zadowolony. Naprawdę zwraca uwagę przy noszeniu. No, padają pytania, co to jest, skąd to jest, jakie to kamienie, czy to cyrkonie, czy diamenciki i tak dalej, ile to kosztowało. Bardzo fajna rzecz, naprawdę jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie. Bardzo fajnie. A nawet na to nie nabijałem próby ani żadnych cech, bo to na własne potrzeby. O, tak postawimy. No i jeszcze tak z rozpędu zrobiłem o taki pierścioneczek. Powiedzmy, że zaręczynowy, nisko obsadzony kamień, także bardzo praktyczny do noszenia i taka dość, powiedziałbym, standardowa czy klasyczna forma tej całej oprawy. Także bardzo ładnie to wygląda. Kamień, jaki zastosowałem do tego, to jest półkaratowy brylant, czyli diament naturalny.
No i fajne parametry ma ten kamyk. To jest kolor H, VS2 i dobre parametry. Także tak to wygląda. Można spokojnie przystępować do kolejnego projektu, który będzie naprawdę spektakularny. Już niedługo będę o nim nagrywał filmik. Także zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli coś potrzebujecie z biżuterii, to dajcie znać. Może coś Wam doradzę albo coś Wam zrobię. Czy to sam, czy razem z moją żoną. Zachęcam do kontaktu.